Hej, witajcie w kolejnym filmiku. Na ostatnich dwanaście filmów, na ostatnich dwanaście filmików na YouTube, ponad dziesięć czy jedenaście było z wypraw wędkarskich, więc teraz dzisiaj taki luźny vlog na temat nowości na sklep rafish kropka p l, bo ostatnio wpadło trochę nowości. Na pewno hitem jest cytrus. Wprowadzamy nowy smak kulek w trzech wariantach, w trzech opakowaniach. Jest to nowość dwa tysiące dwudziesty pierwszy, cytrus. E, chyba tylko jedna, czy tam dwie albo trzy firmy ogólnie mają cytrusa. E, bardzo wyrazisty zapach, kolor, zaraz wam pokażę. Bardzo jasny, czerwony, taki fluo czerwony, coś takiego z małą ilością ziaren. Zapach bardzo mocny. Opakowanie kilogramowe, e, opakowanie pół kilograma zalane, opakowanie pół kilograma jest zalane, zadipowane oraz opakowanie sto pięćdziesiąt gram e, haczykowe też zadipowane. Kilogramowe nie jest zadipowane. Dzisiaj i jutro, czyli w, so-, w dzisiaj, jutro i pojutrze, w sobotę, niedzielę oraz poniedziałek te kulki są na promocji, potem cena będzie ich wyższa. Wszystko na sklep rafish kropka p l. Yy, mamy też nowe opakowania już, czy nowe opakowania, ulepszone opakowania, bo czasami wysyłaliście nam zdjęcia tego, że niektóre kulki do was dochodziły uszkodzone, mianowicie albo tutaj naklejka była zdarta, albo dip wyciekał, więc yy, mamy już całkiem nowe naklejki z innego materiału, to już się nie zdziera, nie, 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 nie rozwala się. Mamy nowe nakrętki z uszczelniaczem piankowym, więc teraz nic się nie wyleje. Tak samo ze slaybaitsami kilka osób wysłało kiedyś nam, że coś się uszkodziło. Teraz już to wszystko jest poprawione, nowe naklejki, które się nie zdzierają, yy, nie są z papieru, tylko z innego materiału oraz yy, nowe zakrętki. Lecimy dalej, jeśli, mm, lecimy dalej z metod mixami. W tamtym roku mieliśmy trzy rodzaje metod mixów tych nawilżonych, gotowych. Je otwieramy, nie musimy się bawić w namaczanie wodą. Otwieramy i normalnie mamy gotowy metod mix, e, gotowy metod mix do użytku. On się od razu lepi, jest nawilżony, namoczony. E, w tamtym roku były halibut, bo halibut, truskawka oraz wanilia. W tym roku doszły dwa nowe smaki. E, ślimak e, w kolorze zielono-ciemny, zielono-ciemno, czerwono-ciemny. Podwójny kolor ślimak oraz pikantna kiełbasa w kolorze tak jakby mocno ciemnobrązowym. Więc nowość dla feederowców. Dalej, jak już jesteśmy przy feederowcach, no to mamy pelety D-Bites od Dawidka. D-Bites, trzy rodzaje peletów, dwa milimetry, dwa milimetry do metody. Kilogramowe opakowania, halibut, wanilia oraz truskawka. Dalej, to do nowości mamy też już dwa czy tam trzy nowe dipy, aromaty, pikantna kiełbasa oraz orzech tygrysi. Tam niektórzy, mm, niektórzy pisali, że są przeterminowane. One ogólnie nie mają terminu. Zaraz wam powiem, o co chodzi z tym przeterminowanym. One ogólnie nie mają terminu. Dalej, mamy te złe etykiety, etykiety, po prostu to był stary druk etykiet, dostaliśmy kilka tysięcy sztuk etykiet na starym druku, więc tak trochę zamazaliśmy to, ale, ale to jest wyraz widoczne. W każdym razie nie jest to przeterminowane ani nic takiego. Są stare etykiety.
Złota kulka jest już w opakowaniach półkilogramowych, wcześniej złota kulka była w opakowaniach sto pięćdziesiąt gram, teraz w półkilogramowych, oczywiście zadipowana cała. Dalej, co do spinningu, do spinningu doszło trochę nowych gum, gumy dwanaście centymetrów, bo pisaliście, że wcześniej, że w ofercie mieliśmy e, małe gumy, więc tutaj mamy dwanaście centymetrów, doszło z pięć sześć rodzajów takich gum dwanaście centymetrów. E, różne kolory, takie no jedne z tych najskutecz-, najskuteczniejszych kolorów. E, dalej też e, mamy zagrzewarkę specjalną, więc te kulki haczyk, e, haczykowe, zanętowe z zalewą są tutaj zagrzewane specjalnie, więc nic nie wycieknie. P V A doszło, worki P V A, dziesięć sztuk P V A. E, doszedł, doszło kilka rodzajów smołków, te smołki taką fajną chmurę zanętową, no chmurę taką fajną w, w wodzie robią. E, doszło trochę woblerów, między innymi takie. I zaraz wam pokażę, e, powróciły realistiki. W sumie tak pokażę, będzie wygodniej. Doszło kilka rodzajów realistyków, dziesięć, dwanaście, piętnaście centymetrów, ta płoć ma piętnaście centymetrów, tutaj dwanaście albo dziesięć centymetrów. Okoń prawie jak żywe. Tutaj fajna ukleja. Dalej, kołowrotki. Na sklep wrzuciłem kilka kołowrotków, które pewnie też sam będę używał. Nie są to kołowrotki jakieś specjalnie drogie. Kołowrotki Miracle Fish sześciołożyskowe z wolnym biegiem w kolorze czerwonym, ewentualnie w kolorze zielonym i żółtym. Trzy takie kołowrotki z wolnym biegiem z nawiniętą już żyłką. Dalej wędki. Na pewno hitem tego roku jest wędka dwa w jednym, której sam używam. Karpiówka F L, Carp Feeder trzysta sześćdziesiąt, wędka od sześćdziesięciu do stu trzydziestu gram wyrzutu. Jest to wędka podwójna. Za niecałe dwieście złotych mamy podwójną wędkę. Mianowicie możemy używać jej jako karpiówki, bo mamy tutaj trzy części. Ewentualnie możemy jedną część wywalić i dać dwie inne części i mamy feedera. Więc takie dwa w jednym. To się akurat bardzo fajnie sprzedaje, dużo osób to kupuje, sam tego w tym roku używam. Kuba szesnastkę jesiotra, na to ostatnio wyjąłem na ostatnim filmiku. Dalej, spinning. Spinning od dziesięciu do trzydziestu gram, od pięciu do dwudziestu pięciu gram wyrzutu. Spinning szczupakowy, idzie majówka, dwa takie spinningi, bardzo lekkie. Te wędki testowaliśmy właśnie rok temu jesienią, kto ogląda filmiki, ten pewnie pamięta. Fajną rybę, fajnego szczupaka udało się na tą wędkę złowić, fajnie walczył, ta wędka fajnie się wyginała, było to widać na filmie. Wędki w kolorze niebieskim oraz czerwonym. dwa czterdzieści od pięciu do dwudziestu pięciu gram wyrzutu. Coś na szczupaka, sandacza, większego konia. Dalej, niedługo w ciągu najbliższych dni na sklep wejdą wędki takie ultra spin, można powiedzieć, czyli wędki bardzo delikatne. Tutaj mam wędkę dwieście dziesięć centymetrów, bardzo leciutka, bardzo czuła, bardzo fajna, od jednego do siedmiu gram wyrzutu. Ale to dopiero za kilka dni, te dwie wędki za kilka dni wejdą. Ta i ta wędka, co pokazywałem, i ta wędka, którą tutaj mam. Tutaj mam wędkę od dwóch do ośmiu gram wyrzutu, dwa czterdzieści, też bardzo lekkie, bardzo delikatne. Te wędki będziecie widzieć niedługo w akcji. W tym filmiku to prawie, praktycznie tyle. Dziękuję za obejrzenie. Standardowo zapraszam w linki podane w opisie. Jutro wpada film z wyprawy wędkarskiej, wędkarskiej i we wtorek, w środę kolejny film z wyprawy wędkarskiej, bo te z wypraw wędkarskich najbardziej lubicie oglądać. Do następnego!